Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii W W E dwa K dwadzieścia trzy Showcase Mode. W poprzednim odcinku mieliśmy pojedynek e, Batisty z Johnem Ceną na SummerSlam dwa tysiące osiem. W tym pojedynku oczywiście, jak można się domyślić, wygrał Batista po w sumie Batista bombie, które my musieliśmy zrobić. Nie, nie pamiętam już, jak w rzeczywistości wygrał, po czym dokładnie wygrał. Dzisiaj mamy za to walkę z Randy Ortonem, e, walka Hell in a Cell match na oczywiście też gali Hell in a Cell. To jest akurat, tak jak już wspominałem w poprzednim odcinku, myślę, że moja ulubiona rywalizacja Ceny. Myślę, że też no dlatego, że Randy Orton to jest mój ulubiony zawodnik w historii W W E, więc możliwe, że dlatego. Więc y, no ta rywalizacja mi się naprawdę bardzo podoba. Tak jak mówiłem, ta rywalizacja i ta rywalizacja z Edge'em to chyba są moje ulubione rywalizacje, jeśli chodzi o karierę Johna Ceny. Tą walkę jednak na Hell in a Cell niezbyt pamiętam. Nie pamiętam, co tam, jakie tam y, rzeczy się dokładnie działy. Na przykład walka Bragging Rights pamiętam. To była chyba ta Iron Man match, walka. Kilka innych pojedynków pamiętam, ale tą akurat niezbyt pamiętam e, walkę, więc jestem ciekawy też e, sam właśnie, co tu się dokładnie wydarzy i możemy już przechodzić do tego starcia z Ortonem.
So as we talk about different superstars, one word to define Randy Orton is natural. He makes anything effortless. Aspects of Randy's personality were glaring, even from his first walk down the ramp. And the persona that he shared in Evolution, the persona of the Legend Killer, I think all of that can be summed up in arrogance. And someone who, in the early stages of his career, was kinda apprehensive and arrogant about wanting to do the work, admittedly, his words, even still, when he was apathetic, he looked a hundred times better than me at my <laughs> best.
One of the great rivalries in the history of the W W E, Cena versus Orton.
I look at my existence with Randy Orton in its totality. I don't think there were two players of that class of two thousand two that not only leaned on each other more than Randy and I, but forged the value of, of that class more than Randy and I, because Randy and I were put in so many matches to bear the weight of the company that they kept asking us to do it, and they kept asking us to do it, and they kept asking us to do it. And that's, um, that's a symbol that you did something right.
At Hell in a Cell, when they lock the door, I will destroy Randy Orton.
When you compete against someone as many times as I've competed against Randy Orton, there's gonna be times when it's not your night, or the match is just gonna be better suited for your opponent.
The cell itself. Randy Orton knows how to use it to his advantage.
You don't walk into Hell in a Cell thinking good thoughts. Well, maybe Randy Orton does, but a good thought to Randy Orton is a nightmare for anyone else.
He told John Cena, quote, I will not be responsible for my actions inside the cell tonight.
Now that's scary.
Jak widać, jest to pojedynek prawdopodobnie o pas, bo Cena tutaj wniósł pas, czyli Randy Orton wygra tutaj mistrzostwo W W E, to też jest ciekawe. Tak, też w sumie tutaj było nadmówione. To była jedna z lepszych, jedna z najlepszych rywalizacji w historii W W E. Wiele mieli pojedynków też bardzo ważnych dla organizacji. Wiele razy ze sobą walczyli, no jednak e, to są dwie legendy chodzące tak naprawdę. Obydwoje jeszcze nie są w Hall of Fame, ale to jest e, więcej niż pewne, bardziej niż pewne, że obydwoje będą w Hall of Fame za niedługo. I wydaje mi się, że obydwu, ob, dla obydwu w sumie ta rywalizacja była jedna z najlepszych rywalizacji, jak nie najlepsza rywalizacja w karierze. I s-, dla Ceny rywalizacja z Ortonem była najlepszą prawdopodobnie i dla Ortona myślę, że też, cho-, choć Orton też miał sporo rywalizacji, tak samo jak Cena, ale jednak myślę, że oni, to, to były te jednak najlepsze ich rywalizacje, to były naprawdę piękne walki, świetne pojedynki, świetna rywalizacja, taka pr-, wydawała się naprawdę bardzo prawdziwa, taka nienawiść można powiedzieć, zwłaszcza Ortona. Orton też jest jednym z najlepszych heelów w historii, bym powiedział, w wrestlingu, zwłaszcza te lata właśnie gdzieś dwa tysiące dziewięć, no to on naprawdę był jeden z lepszych heelów w historii, bym powiedział. Musimy go tutaj wrzucić, e, w schodki poza ringiem. Więc musimy liczyć, że tu przyjdzie do mnie. Przyjdzie może tu. Może tu przyjdzie. Dobra, i teraz... Aj, nie zrobiliśmy tego niestety. I teraz wrzućmy go w te schodki. Udało się to zrobić. Teraz front, e, seal at ringside, dobra. Front little grapple, czyli zakładam, że po prostu kółko wystarczy. Nie, tu chciałem wejść, aby mnie Cena nie zaatakował, nie zaatakował. Dobra, teraz na niego tutaj poczekam. Mam nadzieję, że szybko do mnie przyjdzie. Mam nadzieję, że nie będę musiał czekać znowu. Dobra, mamy to już Cenę. Akurat w tej cutscence, pomimo że troszkę potrwały, po trzy minuty ponad, to nie wydarzyło się aż tak dużo, bo tak naprawdę najpierw obydwoje zaczęli po prostu uderzać e, siebie nawzajem w tutaj klatkę, potem ostatecznie Orton zrobił Irish Whipa Cenie w schodki tutaj metalowe i używał ich troszkę do ataku na Cenie. Ostatecznie potem też jeszcze wrzucił te schodki do ringu. Randy Orton próbował zrobić na tych schodkach Spike D D T Cenie, ale on skontrował, wyrzucił Randy'ego poza ring i potem, jak było widać już tutaj, próbował go uderzyć schodkami jeszcze, a już Randy uciekł, a teraz musimy dobrze zobaczyć tutaj, tylko chciałbym właśnie go najpierw skontrować. Dobra, zobaczmy jeszcze raz.
Aha, dobra. Dobra, to wiem, jak to powinno wyglądać, myślę. On powinien być w ringu. Ja powinienem y, kółkiem, tak? Tak, nie, no nie, X, dobra. To ja powinienem być tu chyba i teraz go powinienem właśnie zrobić. To jest, tak, to jest ten face scrub. To pięknie to się udało zrobić, a niestety nas tutaj Cena kontruje, ale Randy też kontruje, świetny backbreaker. Front heavy D D T, dobra. Behind czy nie? E, in front, dobra. Jeszcze jedno szybkie zerknięcie. Wolę jednak to na pewno zrobić poprawnie, żeby nie musieć tego powtarzać. I mamy D D T zrobione. Teraz pora na backbreakera, ale Cena niestety mi tutaj za szybko wstał. Dobra, będziemy musieli w dół X, e, analog w dół i X. Tylko najpierw musimy skontrować Cena. Nie udało się to bardzo szybko zrobić, za pierwszym razem dokładnie. Niestety kontra. Irish Whip. Nie wypadamy z ringu. Kontrujemy jednak Cenę i teraz powinien się zrobić backbreaker. I jest backbreaker. Bardzo znany ruch, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Ortona. Musimy teraz, e, dobra, wziąć krzesło. A ja bym wolał zrobić mu sygnaturę jednak. Czyli spróbujemy zrobić Spike D D T, tym razem nie na schody i tym razem powinno się to udać zrobić. I Spike D D T w tym momencie zrobione. Tak, mamy zrobione Spike D D T. Ciekawy jestem, bo w sumie nie sterowałem jeszcze Ortonem w tej grze, bo w poprzednim dwa K miał jako sygnaturę Punt Kick i Orton Stomp. Szkoda, że wyrzuci mu właśnie tutaj Spike D D T, ale mam nadzieję, że ten Spike D D T już jest z powrotem. Znowu backbreaker kolejny. Mam takie białe krzesło, co ciekawe. Ciekawe, czy tam wtedy w tym pojedynku były takie krzesła? Pewnie tak, bo zakładam, że trochę byłoby to dziwne, jeśli by tak bez powodu zmienili tylko na tą walkę na białe krzesła. Pewnie podczas tego pojedynku takie krzesła były tutaj. I trafiamy go od razu jeszcze raz. Oczywiście już kontrował i tym razem już go trafiliśmy. Heavy combo do zrobienia to będzie dwa kwadraty i X i będzie to zrobione, ale nawet nie musimy klikać tutaj dużo.
Teraz Cena zrobił tutaj S T F, jednak Orton, y, próbował, już doszedł w sumie do lin i złapał za liny, ale jak oczywiście wiadomo, w walkach Hell in a Cell liny nie działają w taki sposób, że sędzia przerywa, więc y, Orton próbował wejść y, poza ring, ale już y, wtedy puścił go Cena i z powrotem go wziął na środek ringu, znowu chciał mu zapiąć S T F-a, Randy jednak go skontrował i wtedy też Cena wpadł prosto w sędziego i potem jak sędzia był już poza ringiem, no to wtedy Cena zrobił S T F i tym razem odklepał Orton, ale oczywiście sędzia nie widział tego, więc tak naprawdę, e, walka dalej była kontynuowana. Potem Cena wrzucił do ringu, wrzucił do ringu sędziego, ale wtedy jak, e, tutaj się od-, odwrócił, to nie widział, że Orton wstał i szybko potem skontrował go i robił, zrobił mu R K O i potem R K O już myślał, że wygra Orton, ale jednak walka się nie skończyła, więc mamy dalej pojedynek. Czyli teraz musimy go wrzucić tutaj do narożnika. On idzie po jakąś broń, nie wiem, co może wziąć. Krzesło? Tak, krzesła tam chyba są tylko. Sen tylko, żeby nie przeszkodził. Dobra, mamy go w narożniku. Frontline attack. Teraz Orton zablokował tutaj ręce Ceny w linach, żeby nikt nie, żeby nic nie mógł tutaj zrobić i wtedy postanowił zrobić sleeper holda. Teraz, e, możemy zrobić mu punt kicka, czy tylko, że punt kick to będzie finisher. Tylko nie wiem, czemu nie mogłem tego zrobić, no dobra. Zróbmy finishera, no i wtedy zrobił sleeper holda Orton Cenie i potem go, e, już puścił, gdy stracił przytomność. No i teraz wróciliśmy do tego pojedynku. Mamy punt kicka, ale nie mamy zwycięstwa jak na razie, więc będziemy musieli jeszcze jeden finisher, ale, e, mamy, mamy ten finisher, mamy ten finisher do zrobienia, więc w sumie może teraz zróbmy R K O. Poczekajmy, wolę jednak, żeby on był na ziemi, więc jeszcze dalej teraz niestety teraz kontruje, ale my go też kontrujemy. Uderzenie i teraz jeszcze fajnie był na ziemi. Zrobimy jakiś fallaway slam prawdopodobnie. Tak, fallaway slam. Więc teraz R K O i myślę, że możemy zrobić dwa R K O, spróbować zrobić. Najpierw pierwsze trafiamy i teraz szybko drugie jest stand, więc nie będzie mógł tego skontrować. Dwa R K O i to powinien być koniec. I mamy drugie R K O i z tego, a liny nie powinny działać tutaj. Właśnie, więc to będzie koniec. I to jest koniec. Randy Orton wygrywa walkę na Hell in a Cell i zakładam, że też zostaje nowym mistrzem W W E, skoro tutaj w cutscence przed walką było widać, że Cena niósł ze sobą pas, więc to powinno oznaczać, że Orton jest nowym mistrzem, tak?
Tak, e, Orton jest nowym mistrzem. Jestem ciekawy, jak ta walka naprawdę się zakończyła, bo tak jak już mówiłem, akurat tą walkę niezbyt pamiętam, jak ona wyglądała, więc jestem ciekawy, jak to wyglądało, bo naprawdę jestem ciekawy, w jaki sposób to ostatecznie Orton wygrał, ale Orton wygrywa i Orton jest nowym mistrzem, choć co mi się wydaje, on potem niedługo miał ten pas, bo chyba na, chyba na Bragging Rights przegrał, chyba w tym Iron Man meczu, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że przegrał ten mecz. I Quit match też przecież mieli jeszcze. Naprawdę ta rywalizacja była świetna, świetne pojedynki były. Nie wiem, czy jakoś możliwe, że zobaczymy jeszcze walkę, tak jak myślę, na przykład na T L C, wtedy jak pasy były, e, połączone, pas W W E Championship i W W E World Heavyweight Championship, gdy były połączone na T L C dwa tysiące trzynaście bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Tą walkę akurat oglądałem i dobrze pamiętam. Tam Orton wygrał i może to będzie pojedynek, który też zobaczymy, więc, e, to dopiero się przekonam, bo nie pamiętam wszystkich pojedynków, jakie tu były, bo pamiętam niektóre, ale nie wszystkie pamiętam, jakie tutaj będą w tym całym showcase'ie. Odblokowaliśmy model Ortona z tamtych, e, czasów, choć tutaj nie wygląda, bo w tych czasach był taki kompletnie łysy, a tutaj odblokowaliśmy taki model chyba z dwa tysiące jedenastego bardziej, aby, aby tak patrzeć. Odblokowaliśmy model Ceny z tamtych czasów i też Hell in a Cell Arena w dwa tysiące dziewiątym roku. Dużo tutaj naprawdę było cutscenek, nie wiem, ile minut będzie trwało. Loyalty, aha, match is complete, czyli mamy, e, mamy prawdopodobnie, tak, mamy zrobione, mamy zrobione showcase mody, wszystkie te takie podstawowe tak naprawdę, czyli teraz jakby zostały bonusowe pojedynki. Tak, zostały nam bonusowe pojedynki. Teraz, czyli na przykład mamy i z tego, co widziałem, chyba to już gdzieś widziałem w komentarzach, albo też sam to widziałem, teraz będziemy mieli pojedynek Ceny z kimkolwiek, e, kim będzie, kogo będziemy chcieli tutaj wybrać, więc to będzie fajna rzecz. Nie mam pojęcia szczerze, kogo bym sobie wybrał. Na pewno, na pewno sobie pomyślę chwilę i wybiorę sobie kogoś, ale to dopiero będzie w następnym odcinku. Na dzisiaj byłoby to tyle. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!